Cześć, z tej strony Mikołaj. W tym materiale przyglądamy się elektrycznym trekkingom. Pokażę Wam 5 naszych redakcyjnych typów najciekawszych rowerów wśród kolekcjach różnych producentów na 2023 rok. Będą rowery zarówno te takie tańsze, dedykowane do osób, które szukają po prostu rekreacyjnego e-bike'a do jazdy na co dzień na jakieś wycieczki, ale pokażę Wam też coś dla bardziej zaawansowanych, którzy potrzebują roweru opartego o naprawdę wysokiej jakości komponenty, po prostu roweru marki premium. Zwróćcie uwagę, że w naszym katalogu w tym momencie jest 275 elektrycznych trekkingów, czyli ten wybór jest naprawdę bardzo szeroki. Mało tego, jest koniec lutego, więc ta liczba jeszcze wzrośnie, bo wraz z tym, jak producenci pokazują swoje nowe kolekcje, my dodajemy tutaj kolejne rowery. Także ta oferta rynkowa jest naprawdę bardzo, bardzo szeroka. To będzie nasze redakcyjne 5 ciekawych propozycji. Natomiast zapraszam Was do katalogu, spójrzcie sobie też sami, co tam jest, bo może Was interesuje coś innego albo coś w innej cenie. Ja tylko chciałem powiedzieć, że od około 8-9 tysięcy złotych zaczynają się naprawdę takie pierwsze ciekawe rowery, gdzie mówimy o pełnej nowoczesności, integracji silnika z ramą, baterii z ramą, chociaż nieraz warto z tego zrezygnować, powiedzmy wydać dychę, a kupić rower z baterią półzintegrowaną, dlatego że czasami w takiej cenie mamy jakby sumarycznie lepszy rower niż kupując właśnie sprzęt, który ma pełną integrację. O tym dzisiaj nie będę mówił. Na temat trekkingów mamy dużo materiałów na portalu BikeWorld, do których Was zapraszam. Natomiast skupiamy się na 5 naszych przeselekcjonowanych modelach. Zapraszam. Na początek Ecobike MX 300, czyli model męski, ale uwaga, jest też jego wersja damska LX 300, to jest w kolekcji EcoBike'a standard, że niektóre modele, właściwie większość modeli ma wersję damską oraz męską. W każdym razie wersja męska, rama taka bardziej klasyczna, wysoka, wersja damska, rama obniżona. Tutaj akurat mam na zdjęciu wersję męską. Ecobike to polski producent, pewnie jeżeli śledzicie nasze poczynania na kanale na YouTubie czy na portalu BikeWorld, to widzieliście, że dosyć często mamy okazję testować te rowery i naprawdę jest to firma, która oferuje ciekawe rowery, dlatego że ma świetną relację ceny do jakości, umie zrobić selekcję i wybrać części, które być może nie są jakieś super drogie, super prestiżowe, jeżeli chodzi chociażby o silniki, ale są to jednostki napędowe, które dobrze działają. Do tego całe to wyposażenie pozostałe, typu napęd, hamulce, to wszystko jest fajnie skomponowane. Same rowery są też solidnie poskładane. No i powiem Wam szczerze, no, jak jeździmy tymi e-bike'ami, mamy okazję je testować, to po prostu te rowery są mocne, solidne i dobrze wyposażone i nimi się po prostu fajnie jeździ, a to wszystko jeszcze dodatkowo jest z reguły oferowane w naprawdę atrakcyjnych cenach.
No i właśnie Ecobike MX 300 jest przykładem takiego fajnego, mocnego elektrycznego trekkinga, który ma dobrą cenę, dobre wyposażenie. Jest tutaj mocny silnik Ananda, który ma maksymalny moment obrotowy aż 100 Nm i wierzcie mi, ten silnik naprawdę daje kopa. Myśmy testowali sporo rowerów z tą Anandą. Chociaż nazwa się wydaje nieco śmieszna tak dla nas, to śmiech kończy się wtedy, kiedy wchodzimy na ten rower i naprawdę czujemy, jak mocny poziom wspomagania, jaką jakość ten silnik daje, więc to właśnie jest przykład tego, o czym mówiłem. Ecobike wie, jak zbudować takie rowery, żeby one fajnie jeździły. Do tego bateria oczywiście zintegrowana z ramą, pojemności są różne, od 500 do 672 Wh, w zależności od tego, jaką sobie wybierzemy. No i cena zaczyna się od 10 699 zł. Rower waży 27 kg, ma oczywiście pełne wyposażenie tutaj, jeżeli chodzi o błotniki, oświetlenie, bagażnik, nóżkę, to wszystko, co musi być w trekkingu, żeby po prostu ten rower dobrze jeździł i też służył jako taka użytkowa maszyna, która też pozwala pojeździć po mieście, nie tylko na jakąś wycieczkę. No i zwróćcie uwagę, że Ecobike ma taką jeszcze cechę tutaj, że jest takim niemalże SUV-em. Ma naprawdę grube, szerokie opony, do tego widelec, który ma dużo skoku, taki rodem z MTB. No i to wszystko sprawia, że można jeździć komfortowo, nawet po jakichś wyboistych trasach. Ciekawy rower, dobrze wyposażony i naprawdę w atrakcyjnej cenie. Kolejny rower to m_bike eT Bike 1.0 Man, również maszyna pochodząca od polskiego producenta. Tak jak Ecobike jest spod Wrocławia, tak M-Bike jest firmą, która ma swoją fabrykę na Górnym Śląsku i to jest producent, który stawia na rowery, gdzie mamy dobre połączenie wyposażenia z atrakcyjną ceną. No generalnie jest to firma, która celuje w polskiego klienta, który bardzo jest wyczulony na to, żeby rowery nie były zbyt drogie. No i to się udaje, dlatego że mamy do czynienia z naprawdę fajną ofertą. Tutaj akurat jest ta sytuacja, o której mówiłem na wstępie. Mamy rower, który może nie ma baterii zintegrowanej z ramą. Jest tutaj bateria półzintegrowana o pojemności około 500 Wh, tam dokładnie nie liczyłem, 14,25 Ah, to jest około 500 Wh. W każdym razie do tego naprawdę fajny silnik. Tak jak powiedziałem, bateria może na wierzchu, ale przy cenie 9999 zł mamy silnik Bafang M420 z maksymalnym momentem obrotowym aż 80 Nm i to jest naprawdę dobrej jakości jednostka, dlatego że często w tych modelach, które kosztują około 8, 9, 10 tysięcy, są takie no, bardzo podstawowe silniki producentów, których mało znamy, a Bafang to ok, jest firma wciąż tania, no ale jednak poziomem wybijająca się ponad te takie inne firmy. Stąd mamy tutaj rower, który może nie jest tak atrakcyjny wizualnie jak nowocześniejsze konstrukcje, ale naprawdę fajnie zestawiony. Poza tym jest to klasyczny elektryczny trekking, rower fajny do rekreacyjnych wycieczek po lasach, po jakichś szutrach, po asfaltach, ale też do miasta, mający oczywiście pełne wyposażenie dodatkowe, czyli błotniki, bagażnik, oświetlenie, to wszystko tutaj jest na miejscu. Do tego hydrauliczne hamulce Shimano MT200, napęd Shimano Alivio 1x9. I jeszcze co ważnego chciałem powiedzieć, że Ten rower jest teraz dostępny i on, tak jak stoi, można go sobie kupić. Natomiast M-Bike, z tego co wiem, ma już opracowane nowsze modele na 2023 rok, które właśnie mają już pełną integrację, gdzie ta rama jest dużo bardziej estetyczna za sprawą schowania tej baterii w środku. Natomiast te rowery jeszcze są w produkcji i tak naprawdę ich dostępność pewnie będzie dopiero za kilka miesięcy, więc na ten moment, jeżeli chodzi o polskich producentów i fajne takie rowery, które są gotowe do jazdy i nie kosztują zbyt dużo, to jest naprawdę interesująca propozycja. Tak jak mówiłem na wstępie, cały ten przegląd rynku możemy zrobić sobie za pomocą katalogu rowerowego Bike Worldu. Ja właśnie korzystałem z naszego katalogu podczas szukania tych modeli, podczas oglądania tych modeli. No i zwróćcie uwagę, że to jest naprawdę fajne narzędzie. Możecie sobie spokojnie tutaj wejść, zaznaczyć sobie, że szukacie e-bike'a, wybrać sobie, że to jest trekking, co Was interesuje i możecie sobie filtrować przez różne kryteria, przez napęd, przez to, jaki jest skok amortyzatora, czy rower jest męski, damski, no bardzo wiele różnych cech, ewentualnie możecie sobie wybrać marki, które Was interesują. Tak naprawdę funkcjonalność jest tutaj bardzo bogata, dodatkowo rowery można też porównywać między sobą, więc jeżeli sobie wybierzemy je do porównania, potem możecie sobie patrzeć koło siebie, macie wybrane te rowery, które Was interesują, więc tak naprawdę jeżeli szukacie czegoś i macie jakiś założony budżet, to też jest fajna opcja, możecie sobie po prostu wbić cenę od do tutaj i dzięki temu będziecie w stanie znaleźć rower, który Was interesuje i który też spełnia Wasze kryteria budżetowe. My akurat wybraliśmy kilka rowerów polskich producentów, za chwilę przejdę do kolejnych i tam też będą polskie rowery. Natomiast jest tego bardzo dużo na rynku i tak naprawdę sami musicie sobie wejść i sprawdzić, co Was interesuje. Kolejny model dzisiaj to Oxfeld EX-7 i jeszcze zanim o nim opowiem, to chciałem tylko wtrącić, że zwróćcie uwagę, że pierwszy model EcoBike to był taki duży, mocny e-trekking zakrawający o SUV-a. Kolejny M-Bike był takim trekkingiem raczej typowym rekreacyjno-miejskim, taki, który się nadaje no głównie na takie fajne wycieczki gdzieś tam, wiecie, asfalt, szutry, las, plus trochę miasta, a z kolei Oxfeld to jest taki rower, który ma bardziej budowę pod kątem miasta, ale jednocześnie spokojnie można nim wyjechać na jakąś wycieczkę w terenie i to sprawia, że jest uniwersalny, ale właśnie bardziej pod tych użytkowników, którzy przede wszystkim patrzą na rower, którym będą jeździli na co dzień też po mieście, a tylko czasami na jakieś tam wycieczki. W każdym razie Oxfeld to jest polski producent, kolejna polska firma, tak jak powiedziałem już wcześniej. I jest to producent, który należy do spółki Dadelo, a Dadelo to z kolei jest również właściciel sklepu rowerowego Centrum Rowerowe.pl, czyli chyba największego w Polsce sklepu rowerowego, który na pewno wszyscy z Was znają. I to jest fajne, że oni w ogóle w to weszli, że robią rowery, dlatego że oni doskonale wiedzą, jakie są potrzeby klientów, dlatego że mając wiedzę, o co klienci pytają, czego szukają, jakie rowery kupują, dokładnie wiedzą, jakie są potrzeby nabywców w naszym kraju. No i właśnie ich oferta jest w pewnym sensie odbiciem tego, na co jest popyt. Oxfeld EX-7 to jest bardzo interesujący rower, przede wszystkim dlatego, że jest wykonany naprawdę solidnie i ma rewelacyjne wyposażenie w stosunku do tego, ile kosztuje. Ten sprzęt jest wyceniony na 8999 zł.
Czyli jest najtańszy w naszym zestawieniu, a ma silnik zlokalizowany centralnie Shimano Steps E5000, do tego baterię półzintegrowaną wprawdzie, ale całkiem fajnie tutaj wtopioną w ramę i dobrze to wygląda, która ma pojemność 504 Wh i wprawdzie ta jednostka jest wyraźnie słabsza niż tamte wcześniej prezentowane, bo ma maksymalny moment obrotowy 40 Nm, ale jednak dla osób, które patrzą na rower przez pryzmat tego, że chcieliby mieć coś bardziej premium, bardziej markowego, no to napęd Shimano zawsze będzie traktowany jako ten lepszy niż inne marki, które były wcześniej stosowane, więc no ciekawa propozycja, naprawdę w dobrej cenie, ale tak jak powiedziałem, raczej dla osób, które szukają roweru przede wszystkim do miasta, a dopiero w drugiej kolejności czegoś na wycieczki, choćby dlatego, że mamy tutaj napęd Nexus 7, czyli piastę wielobiegową, która już sama w sobie jest ograniczeniem, dlatego że ma dosyć mały zakres przełożeń. Także jeżeli szukacie roweru typowo pod jazdy takie wycieczkowe, gdzieś w jakiś taki no nawet pagórkowaty teren, to raczej patrzcie na tamte rowery, a ten traktujcie jako taki, gdzie miasto to numer jeden, a dopiero gdzieś tam po drodze przy okazji jakiejś wycieczki. Fajne jest to, że jest niska rama, że jest wygodna pozycja i naprawdę to, jak ten rower jest zestrojony i ile kosztuje. Lecimy dalej. Czwarty rower w naszym zestawieniu to Kross Trans Hybrid 6.0. Znowu polski producent, no ale skoro są fajne rowery polskich producentów, to dlaczego ich nie kupować, dlaczego ich nie polecać, bo jest to naprawdę ciekawa propozycja. Mamy do czynienia z zaawansowanym rowerem trekkingowym, który ma zintegrowaną baterię z ramą, ma fajny, mocny silnik tutaj zlokalizowany centralnie, do tego naprawdę dobrej klasy wyposażenie, no i to wszystko jest w mega atrakcyjnej cenie, bo za chwileczkę o tym powiem, co tutaj jest dokładnie na liście wyposażenia, ale tak uzbrojony rower kosztuje 13 499 zł, czyli no naprawdę niewiele drożej niż tamte wcześniejsze, a słuchajcie tak, jest tutaj Shimano Steps E6100, to jest silnik, który ma aż 60 Nm maksymalnego momentu obrotowego i to jest silnik, który jest przygotowany właśnie pod tego typu rowery, więc jakby ta dawka mocy, jakość wspomagania, sposób jego podawania będą pasowały do charakteru roweru trekkingowego. Bateria ma pojemność 630 Wh, no i jest tu bardzo dobre wyposażenie, jeżeli chodzi o te wszystkie pozostałe części. Widelec to jest RockShox Paragon, który jest powietrzny. Napęd to jest Shimano Deore XC, czyli wyraźnie wyższa klasa wyposażenia niż to, co było wcześniej. Jest też wersja damska tego modelu, więc jeżeli ktoś preferuje ramę niższą, obniżoną, jest też wersja dla kobiet. No i mówię, to jest naprawdę fajny, zaawansowany elektryczny trekking, który będzie dobrym partnerem na różnego rodzaju wycieczki, na jazdę po mieście i nie kosztuje naprawdę wiele w stosunku do tego, ile oferuje. Natomiast miejcie na uwadze, że 6.0 to jest topowy model w Crossie. Generalnie linia Crossa jest podzielona jakby na trzy, można powiedzieć, części. 6.0 i 4.0 to są rowery z najwyższej półki, z dobrymi silnikami, które mają zintegrowane silniki właśnie tutaj centralnie zlokalizowane w ramie i baterie zintegrowane z ramą. 2.0 to jest taki środek, jeżeli chodzi o kolekcję. I w Crossach 2.0 Są słabsze modele silników, ale też tutaj baterie są zintegrowane. Natomiast crossy elektryczne, gdzie jest 1.0 dopisek na końcu, no to są takie podstawowe elektryki, które mają silniki w tylnej piaście, a baterie zlokalizowane na bagażniku. To tak, żebyście wiedzieli, jak Kross tą całą kolekcję sobie definiuje, jak też się w niej poruszać. Natomiast mówię, Trans Hybrid 6.0, bardzo ciekawa propozycja i mając na uwadze to, jak bogate jest wyposażenie, jest to świetna oferta cenowa. Na koniec mam dla Was model Bulls Lacuba EVO 12 i to jest taki elektryczny rower trekkingowy z najwyższej półki. I to jest w sumie coś, co pokazuje Wam nieco w kontrze do tych wcześniej pokazywanych modeli, bo zwróćcie uwagę, że polscy producenci robią naprawdę fajne rowery, robią dobrą robotę, bo oferują jeżdżące, spójne, udane konstrukcje, które po prostu potrafią działać i nie kosztować zbyt dużo, po prostu są odpowiednie dla polskiego nabywcy takiego statystycznego. Natomiast zwróćcie uwagę, że no, na świecie jest sporo producentów, którzy tworzą rowery oparte o naprawdę dużo lepsze silniki, bardziej zaawansowane systemy, też o lepsze części, pozostałe komponenty. No i Bulls jest takim przykładem producenta, który naprawdę ma wysokiej klasy fajne rowery elektryczne i to nie tylko trekkingowe, ale z różnych kategorii. Jest to niemiecka firma, która mocno stawia na rynek e-bike'ów, zresztą to dlatego, że po prostu w Niemczech e-bike'i stanowią absolutną większość sprzedaży i w ogóle rower elektryczny no to jest teraz taki najbardziej prężny segment na całym świecie. W Polsce też się rozwija bardzo szybko, oczywiście za sprawą mniej zamożnego społeczeństwa, może trochę inaczej niż na zachodzie. W każdym razie Bulls to po prostu jest specjalista od elektryków. Mamy tutaj bardzo fajny, zaawansowany silnik Brose S-Mag Pro Fit, który ma no, dużą moc. Tu jest maksymalny moment wspomagania aż 90 Nm. Do tego są trzy wersje pojemności baterii. 555 Wh, 740 Wh, no i potężna, bo aż 925 Wh. Także do wyboru, do koloru. Co jeszcze? Ten model jest dostępny z aż trzema typami rami. Może być taka rama trapez, to jak tu widzicie na zdjęciu, ale też rama obniżona, taka typowa, bardziej pod kątem łatwego wchodzenia, oraz rama z rurą taką poziomą, typowa taka męska rama, tak się na to mówi. Tutaj oczywiście poza tym, że mamy fajną ramę, fajny silnik, duże pojemności baterii, jest też bardzo wysokiej klasy wyposażenie to pozostałe. Samo oświetlenie, bagażnik, błotniki, to wszystko jest z górnej półki. Do tego grupa napędowa Shimano XT 1x12, widelec Suntour Mobi 25, to jest widelec powietrzny, czyli no po prostu rower, który jako całość jest przykładem naprawdę wysokiej klasy roweru elektrycznego. I to jest w ogóle wysoki model też w Bullsie. W Bullsie są oczywiście te tańsze rowery, także tak jak powiedziałem wcześniej, wejdźcie sobie do katalogu, zobaczcie, co jeszcze Bulls ma w ofercie, natomiast jakby żebyście wiedzieli, że no, rynek elektryków nie koncentruje się tylko na rowerach w około 8 do 15 tysięcy złotych. Jest też mnóstwo innych rowerów. Jeżeli kogoś stać, żeby kupić sobie po prostu coś dużo bardziej zaawansowanego, no to tutaj sytuacja jest identyczna jak w motoryzacji, tak? Można dojechać do celu Dacią, można dojechać do celu czymś lepszym, a można dojechać do celu Mercedesem. No i właśnie tak samo jest w elektrykach. Warto mieć to na uwadze, warto przejrzeć sobie katalog i poszukać roweru, który po prostu wpisuje się w Wasze kryteria, jeżeli chodzi o wyposażenie, o Wasze potrzeby, no i też będzie odpowiedni do Waszego budżetu. To wszystko na dzisiaj. Zachęcam Was jeszcze po raz wtóry, żebyście sami sprawdzili, co Was interesuje, ewentualnie podzielili się w komentarzach, jakie są Wasze typy e-trekkingów na 2023 rok. Ja Wam dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górze, jeżeli Wam się podobało, oraz suba, żeby być na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. Tymczasem się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.